Fundacja Skazani na Wolność przedstawia Renata i Iwo w prostych słowach o trudnych relacjach, czyli kobieta sukcesu po przejściach i psychoterapeuta, cóż, też po przejściach, rozmawiają o tym, jak odnaleźć swoją drogę do spokoju, szczęścia i wolności, budując zdrowe i twórcze relacje z innymi. No i pięknie, to znowu my, Renata i Iwo, podcast o e, trudnych relacjach w prostych słowach, czy jakoś tak to miało być, o relacjach.
Tak. O relacjach.
No i dobrze, mam nadzieję, że ten odcinek już pojawi się na YouTubie, ponieważ prawdopodobnie opanowałem trudną sztukę nagrywania obrazu i dźwięku jednocześnie. Trzymajmy kciuki, bo to nigdy nie wiadomo, już się poprawię.
To ja się poprawię.
Aha. No i dobra, co to my mamy dzisiaj powiedzieć?
Co mam powiedzieć? Czemu zdradza miły facet? I kto to jest miły facet?
Czemu zdradza mi
To może czemu zdradza miły facet?
A wiesz, kto to jest?
No właśnie, kto to jest miły facet?
Miły facet to jest taki typ, który...
Mhm.
Nie wiem, od której strony zacząć. Na przykład ja jestem miły facet.
Mhm. Ty jesteś miłym facetem. Mhm.
Na odwyku, co prawda, ale jednak.
Mhm. <laughs> Czyli nie będziesz już miłym facetem.
<laughs> Może być, że coraz mniej, nie?
Okej.
I teraz tak, samo pojęcie jest zaproponowane przez doktora Roberta Glovera, jest taki amerykański terapeuta, który chyba z ćwierć wieku czy więcej pracuje z facetami na temat tego, żeby minimalizować skutki syndromu miłego faceta.
Mhm.
On sam jest miłym facetem, z tego powodu no, poświęcił swoje życie zawodowe, żeby innym facetom w tym pomagać i napisał absolutnie rewolucyjną książkę, która nazywa się po polsku Niemiły facet po prostu.
Mhm. Okej. Mhm.
Uwielbiam, polecam, absolutnie tak.
Mhm.
Zresztą, jeżeli y, nawet większość naszych y, słuchaczek to słuchaczki właśnie, to i Glover, i ja polecamy mm, przeczytać tą książkę również y, kobietom, żeby zrozumieć faceta, żeby zrozumieć swojego partnera, może brata, może syna, jak to wszystko działa.
Mhm. Mhm.
A jak chwilę poczekamy, będzie łatwiej żyć z mężczyzną typu miły facet.
Będzie łatwiej żyć. Mhm.
A ja się też zbieram do osobnego kursu, żeby to wszystko wyjaśnić i może będzie tak.
Super.
W każdym razie, żeby nie przedłużać, miły facet istnieje na świecie um, tak od połowy dwudziestego wieku.
Mhm.
Do tego czasu nie obserwowano takiego zjawiska, bo nie było do tego predyspozycji.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że oczywiście znów w pewnym uogólnieniu, bo na pewno były wyjątki.
Mhm.
Ale co do zasady, mężczyźni trzymali się z mężczyznami i mężczyźni wychowywali chłopców na mężczyzn.
Albo na roli, albo w jakimś zakładzie pracy, w warsztacie.
Okej.
Facet szedł do roboty, a y, często chodził z nim inny facet, jego brat, jego kuzyn, jego ojciec.
Mhm. Mhm.
No i też jego syn plątał mu się pod nogami i szedł się uczyć fachu.
Mhm.
Ale potem mm, na początku dziewiętnastego wieku pojawiła się rewolucja przemysłowa i mężczyźni poszli do roboty z dala od domu. Często musieli dojeżdżać do pracy albo dochodzić wiele kilometrów.
Mhm.
Praca się wydłużyła w czasie, bo w fabryce, w hucie pracowało się dziesięć dwanaście godzin. W konsekwencji tego faceta nagle zabrakło w domu.
Mhm.
Potem tą sytuację spotęgowały na przykład wojny, przede wszystkim druga wojna światowa, gdzie mężczyźni poszli, nie wrócili, albo wrócili jacyś straumatyzowani, albo wrócili chorzy.
Okaleczeni. Mhm.
I generalnie chodzi o to, co się dzieje w sytuacji nuklearnej małej rodziny, kiedy ten mężczyzna jest nieobecny.
Mhm.
Nieobecny fizycznie, bo w robocie, albo nieobecny mentalnie, bo zajęty swoimi sprawami, albo nieobecny, bo na przykład jest myślami i duszą, nie wiem, w alkoholu wieczorami, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
No albo wreszcie w, w ogóle go nie ma.
Czyli go nie ma w rodzinie. Mhm. Nie, tak.
No, no to w takiej rodzinie pojawia się dziecko, syn się pojawia.
Mhm.
No i przez jakiś czas jest wszystko w porządku, a później ten syn jest z oczywistych względów pod opieką matki. Mama się opiekuje synkiem.
No tak.
I teraz z kolei z wybitnej pozycji Żelazny Jan możemy się dowiedzieć, że nigdy w historii człowieka tak nie było dłużej niż siedem osiem lat.
Mhm.
Czyli na całej planecie istniały niezłomne zwyczaje, że jak syn kończył siedem lub osiem lat, to się go brutalnie i przemocowo odrywało od matki. Koniec. Twoje zadanie to jest te pierwsze siedem lat,
Mhm. A później ja przyjmuję.
a potem ja jako ojciec fizycznie zabieram ci to dziecko.
Mhm.
W wielu kulturach w ogóle taki chłopak był bez kontaktu. Matka nie mogła w ogóle go nawet oglądać, spędzać z nim czasu.
Mhm.
Bo on miał się uczyć męskości od mężczyzn i czerpać męską energię z męskich wzorców. To w ogóle nie było zdrowe. Tak się produkowali na przykład mężczyźni brutalni, agresywni, twardziele, tak.
Mhm. No bo to straszne tak naprawdę, wiesz co? Oderwanie tak dziecka y, od matki w ogóle, od domu takiego rodzinnego, tak?
No tak, no tak.
Od tych, no dobrze, no.
Ale jednak dzisiaj jest niewiele lepiej, bo dzisiaj z kolei ten syn jest przyklejony do tego fartucha przysłowiowego czy spódnicy A ten ojciec właśnie jest w pracy, albo w drugiej pracy, albo w tej butelce whisky, albo go w ogóle nie ma, bo się rozwiódł, albo porzucił, jak w tym przypadku zdradził, porzucił, nie ma, no a czasami nawet nie żyje, bo bardzo różne historie się dzieją od tych stu lat, że mężczyzna nie uczestniczy w pełni w wychowaniu syna.
Mhm. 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 Tak, tak. Mhm. Mhm.
I teraz małymi kroczkami.
Mhm.
Jak ten, jak ten mężczyzna nie uczestniczy, to często, nie zawsze, ale często jego żona, partnerka przeżywa frustrację.
Mhm.
Gniewa się, smuci, złości, że jego nie ma.
Myślę, że nawet często, Iwo.
No tak, nie chcę, nie chcę do...
No bo to jest brakujący element ogniwa. Tak śmiem powiedzieć.
No tak, nie, nie chcę bardzo generalizować, ale kobieta jest z pewnego powodu nieszczęśliwa, smutna, no i mniej lub bardziej przelewa te swoje żale na innego mężczyznę, który jest w domu, czyli na tego małego chłopca.
Okej, dobrze. Mhm. Mhm.
I e, najbardziej lubię mówić o sobie i ja pamiętam, jak moja mama po prostu narzekała na ojca, jak mówiła, że on, że on pije, że on jest leniwy, że on jest beznadziejny, że nie można na niego liczyć, że ona jest ze wszystkim sama.
Okej. Czyli nieświadomie okaleczamy swoje dziecko, syna.
Mhm, syna takim piętnem y, pamiętaj, nie bądź jak swój ojciec.
Jeju, tak, tak.
I teraz co się dzieje? Mały chłopczyk, trzy, cztery, pięć, sześć lat, nie, nie do końca umie świadomie to jakoś sobie przeanalizować, poukładać.
Mhm. No tak, tak.
Więc taki chłopak jak ja mówi, aha, to yy, mam nie być jak mój ojciec.
Mhm.
Jak to zrobić? No najłatwiej to zrobić tak, żeby nie być jak inni mężczyźni.
Mhm.
No bo tata jest mężczyzną. I taki chłopak jak ja rezygnuje z męskich pasji, z męskich zainteresowań, z męskich przyjaciół, z męskiego rozwoju. Ja do dzisiaj nie widzę nic ciekawego w piłce nożnej. Od mojej żony uczę się, jakie są rodzaje silników w samochodach.
Mhm. Mhm.
I naprawdę wiele takich typowo męskich spraw mnie nie dotyczy.
Okej.
Nie wydaje mi się to ciekawe, dlatego że podjąłem rozwojową decyzję, że nie będę podobny do innych facetów.
Mhm.
No.
I to jest ten miły facet.
Tak. No i teraz, czemu on jest miły?
Okej. A jaki to ma związek w ogóle ze zdradą?
Powolutku. Najpierw, czemu on jest miły?
Dobra. <laughs> Właśnie, czemu on jest miły?
Nie?
Mhm.
Bo on całe życie musi zapracować na uznanie, akceptację i na to, żeby go ktoś lubił i kochał.
Okej.
No bo nie dostał tego od ojca przede wszystkim, a to, że dostał być może wspaniałą miłość od matki, niestety nie wystarcza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powstaje rana ojcowska, czyli taki, taki deficyt, taka dziura niemożliwa do zasypania.
Mhm. Okej.
Bo zobacz, najpo, najprawdopodobniej dla tego chłopca Coś jest z nim nie tak, skoro nie może być blisko taty, skoro nie może na tatę liczyć, skoro nie może od taty dostać miłości.
Mhm. No tak, tak. Boże, jakie to jest ważne. To jest bardzo ważne.
No.
Chyba w ogóle fajnie, żeby mężczyźni też tego słuchali, Iwo.
Niech słuchają.
Żeby wie... Niech słuchają, naprawdę.
Mhm.
Mając chłopca, mając syna, żebyśmy, żebyśmy wiedzieli, jak ma-, możemy potworną krzywdę zrobić na całe życie.
No tak.
Da radę taką dziurę zasypać?
Eee, nie ma szans.
Nie ma szans.
Ta dziura jest nie do zasypania, bo ta dziura nie jest dzisiaj.
Mhm.
Ta dziura jest w przeszłości.
Okej.
Eee, praca na przykład w gabinecie terapeuty albo też samodzielna ma polegać raczej na tym, jak żyć z tą dziurą. Bo można, ja dzisiaj żyję z tą dziurą, radzę sobie, a nie jak ją zasypać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo teraz zobacz, ja potrzebuję zasypać tą ranę, tą dziurę, więc muszę zasługiwać.
Okej. Mhm.
I najbardziej muszę zasługiwać na kogo?
Mhm. No na miłość, tak?
Jasne, czyli tą miłość utożsamiam w kobietach, jeżeli jestem heteroseksualny, to na kobiety muszę najbardziej zasłużyć.
Mhm.
W dodatku, ciekawostka, wszystkie moje wzorce mówią mi, że kobiet, że, że podstawowym moim zadaniem jest kobiet słuchać, bo po pierwsze, najważniejsza kobieta w moim życiu, czyli moja mama, oczekiwała ode mnie, że będę jej słuchał.
Mhm. Mama, tak. Że będziesz słuchał dokładnie.
Bo reguła jest taka, że matki cudownie wychowują synów, ale na synów, a nie na mężczyzn.
Mhm. No tak. No tak.
A syn słucha matki. Więc dostałem świetną lekcję, tak jak słucham matki, tak chyba powinienem słuchać wszystkich kobiet.
Mhm. Mhm.
Jak tylko skończyłem siedem lat, to na wszelki wypadek, żeby mi to nie uleciało, poszedłem do szkoły.
Mhm.
I nie wiem jak u ciebie, ale w mojej podstawówce był jeden wuefista i z dwadzieścia kobiet.
U mnie było to samo. Sami mężczyźni.
Mhm. Jak to mężczyźni?
Yy, przepraszam, same kobiety. Jeden mężczyzna chciałam powiedzieć, tak?
Tak. No.
Też wuefista. Tak.
Więc nie dość, że jest tylko wuefista, to jeszcze zwykle się go nie szanuje, bo chodzi w dresie, a nie ma nic do powiedzenia.
No, no, niestety.
No więc dwadzieścia, szaleję, powiedzmy dziesięć kobiet w roli nauczycielek, wychowawczyń, ale też pań kucharek.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No babiniec po prostu, tak?
Oczywiście. I przez osiem lat mojej podstawówki codziennie uczyłem się, że w kontakcie z kobietami muszę być grzeczny, posłuszny i usługiwać i spełniać oczekiwania.
Mhm. Mhm.
Koniec tematu.
Tak.
W tym samym czasie, ponieważ nie było w moim życiu mojego ojca, nie miałem kontroferty. Nie miałem informacji, jak mam żyć z facetami, jak mam się uczyć bycia facetem, co to znaczy być facetem, czym to się różni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc upraszczając, elegancko nauczyłem się, że kobiety trzeba słuchać, że kobiecie trzeba usługiwać i że na kobietę trzeba zasługiwać.
Mhm. Okej.
Jak to zrobić? Po pierwsze, bezwzględnie słuchać jej potrzeb, a nawet je przewidywać i zaspokajać.
Brzmi to strasznie tak naprawdę.
Po drugie, pod żadnym pozorem nie mówić o swoich potrzebach, bo co to będzie, jak tobie się nie spodoba to, co ja powiem.
Mhm.
Po trzecie, chyba dla mnie najgorsze, z całej siły ukrywać wszelkie niedoskonałości, rysy, wszystko, co nie jest perfekcyjne i idealne, bo jak miałabyś zaakceptować mnie, gdybym ja na chwilę przestał być idealny?
Mhm. Mhm.
Najprościej na świecie. Z tego powodu mm, miły facet jest do zrzygania miły, nigdy się nie kłóci.
Mhm. Czy udaje kogoś innego niż jest? Iwo.
Wiesz co, nie, on taki jest.
On taki jest?
On nikogo nie udaje.
No to męczy się sam we własnej skórze?
On głęboko, tak, głęboko wierzy, że jego potrzeby są nieważne, twoje potrzeby są najważniejsze. Jak przestanie udawać, że jest idealny, to go odrzucisz.
Mhm. Okej.
On nie udaje, że taki jest. No i teraz kłopot polega na tym, że poboczny kłopot polega na tym, że to jest po prostu tragicznie nieatrakcyjne i nieseksowne, więc ty odrzucasz takiego faceta i on jest sfrustrowany.
Mhm. Mhm.
Podstawowy kłopot polega na tym, że on nie ma żadnych narzędzi do zaspokojenia swojej potrzeby, a nie jest w stanie zrezygnować ze swoich potrzeb.
Mhm. No tak.
I teraz dochodzimy do sedna naszego odcinka. To jak ja mam zaspokoić gigantyczne moje potrzeby, jeśli od małego chłopca wierzę, że nie mogę pod żadnym pozorem ci o nich powiedzieć?
Mhm. Czy dlatego zdradzają mili faceci?
Między innymi. Na pewno to był główny powód mojej niewierności. Nie mogę ci powiedzieć, czego potrzebuję, bo cię stracę.
Okej. Mhm.
Ale są takie relacje, na których mi nie zależy. Na przykład przypadkowo poznane atrakcyjne dziewczyny.
Mhm. Mhm.
Tam mogę powiedzieć, co chcę, bo jak se pójdzie, to nie ma kosztów.
Okej. Taki przyjaciel na chwilę.
Więc tam, tam mogę zaryzykować, tam mogę e, uwolnić swoją frustrację, uwolnić swoje emocje.
Mhm. Mhm.
Tam mogę powiedzieć na przykład w kwestii seksualnej, przyznać się do mojej fantazji.
Mhm. Mhm.
Tobie nie mogę, bo to tak trochę jakbym się naraził na odrzucenie od razu.
Okej. No tak. Czyli cały czas żyjesz w związku, w którym tak naprawdę boisz się być sobą do końca.
Dokładnie tak. Nie, wierzę, że nie mogę. To niemożliwe.
Że nawet wierzysz w to, że nie możesz.
Hmm?
Żyjesz w takiej fikcji.
Hmm?
Czyli stwarzamy iluzję wspólnego życia.
Tak. Tak. Syndrom miłego faceta spotykam na co dzień w gabinecie.
Mhm.
Dosyć łatwo mi z tym pracować, bo to też o mnie jest, nie?
Mhm.
Ja od trzech lat jestem, jak to mówię, na detoksie.
<laughs> Mhm.
I wiem, jak można żyć inaczej, a jednocześnie wiem, jak to jest silne. Jak to jest um, niemożliwe do odrzucenia.
Mhm. Czy jest taka potrzeba?
Tak, bo mam wrażenie, że gdybym nie był terapeutą, gdybym nie miał wiedzy, to ja byłbym w stanie się założyć o pieniądze, że ja się z tym urodziłem. To tak dawno to pamiętam. To są tak stare wspomnienia. Że ja muszę tobie ulegać, że ja muszę się z tobą zgadzać, że ja muszę ci przyklasnąć, że ja muszę zrobić tak, jak ty uważasz.
Mhm. Mhm.
Opowiadałem wcześniej o tym przykładzie z moją pierwszą dziewczyną. To, to było nagminne.
Mhm.
Będziemy robić to, na co masz ochotę. Będziemy jeść to, na co masz ochotę. Będziemy tak spędzać czas, jak chcesz.
Do momentu, aż mnie nie opuścisz.
No, tylko wtedy mnie nie opuścisz.
Mhm.
O, tak.
Mhm. No ale wiesz, odeszła, tak?
Tak.
Bo było już za słodko.
A z drugiej strony żadna potem już nie odeszła ode mnie.
Mhm.
Czyli wzmacniałem się w tym, że to właściwie działa.
A okej. Wiesz co, to na pewno Iwo też działa, bo y, są kobiety, które będziesz karmił tymi słowami, czynami i tak dalej.
Mhm.
One będą szczęśliwe, bo dostaną to, co ty wiesz, czego my potrzebujemy, tak?
Mhm. Tak.
Ale nie wszystkie kobiety. Bo są kobiety, które wiedzą, czego chcą i nie potrzebują tego miłego faceta, tak?
No właśnie. No i potem, potem się pojawia taki temat, czemu wy znowu stereotypowo mdlejecie przed brudnym Harrym albo przed facetem z gangu motocyklowego, co żuje tytoń, pluje na ulicę i przeklina w co trzecim zdaniu.
Cały czas. Mhm. Mhm.
Czemu wybieracie tych, a nie tych miłych, miękkich lalusiów?
No właśnie, dlaczego wybieramy? Ja nie wybieram.
Ja...
Ja nie.
Mhm. Ty wolisz miłych, miękkich lalusiów?
No nie, bo wiesz, co, jakich ja wolę? To jest dobre pytanie.
Mhm.
Na pewno nie faceta, który pluje. Na pewno nie faceta, który przeklina, tak?
Mhm.
Ale faceta, który rozmawia ze mną, mówi o swoich, wiesz co, są te relacje, takie przyjacielskie nawet relacje.
Mhm.
Taki, takiego faceta. Ja nie wiem, czy jak, ja bym poza, nie, między miłym, niefajnym, pośrodku.
Mhm.
Ja tu pośrodku chcę tego faceta.
Tak. I to, to jest gość, który Marcin Wąsik, taki mój śląski kolega, który popularyzuje wiedzę o syndromie miłego faceta.
Mhm. Mhm.
On tego typa, o którym ty mówisz, nazywa mężczyzna zintegrowany.
Mhm. To mój mąż jest tu pośrodku.
Mhm. Czyli mężczyzna zintegrowany, taki jak twój mąż, to jest mężczyzna, który po prostu zna siebie, wie dużo o sobie i ma zgodę zarówno na te wszystkie wartościowe, wspaniałe rzeczy, jak i na te rzeczy, które są jego wadami, deficytami i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Tak, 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 tak.
Bardzo mało jest takich facetów.
Mhm.
Super, że znalazłaś.
Mhm. Bardzo się cieszę, tak? Ale myślę, że to jest też tak, wiesz co, Iwo, że Ja powiem o sobie, będąc w tak długim związku, nie pamiętam, jak było na początku, tak?
No.
Czy to było tak od początku, że on taki był, czy to było tak, że to tak, wiesz co, następowało?
Mhm. Może go trochę nauczyłaś.
Może. On mi zawsze imponował.
Mhm.
A to jest już sztuka.
A wiesz czym?
Przede wszystkim swoim poczuciem humoru, zaradnością, tak? Przewidywalnością też taką. No wiele ma takich cech, które mnie ujmowały.
Mhm.
Patrzyłam na niego, a nie patrzyłam na mężczyzn z podziwem. Patrzyłam na niego jak yy, i sobie myślałam, Boże, fajny gość. Potrafi mnie rozbawić. No dużo miał fajnych cech. No ma nadal, tak?
Mhm.
Ale widzisz, po drodze doszło to, czego bym chciała, żeby te kobiety właśnie miały, czyli te, te rozmowy.
No jasne.
Pozwólmy tym facetom, że oni mają prawo do tych słabości.
No tak, tylko, tylko jak rozmawiamy o syndromie miłego faceta, to z tego jest potwornie trudno wyjść.
No. Okej.
Natomiast yy, ja nie wyszedłem, czy jakby nie realizuję mojego detoksu, dlatego że jestem aż taki oświecony, tylko zaprosiła mnie do tego moja żona.
Mhm. Mhm.
To jest taka podpowiedź, że kobieta może, ym, może od, odwracać te trudne skutki, czy do, podawać dłoń.
Mhm. Podaję dłoń. Mhm.
Tak. I to może po to my to mówimy właściwie.
Tak. No właśnie.
Bo miły facet zdradza trochę z bezsilności, trochę z, z tego, że on, on często nie wie, co się dzieje.
Mhm.
Po prostu ktoś go chce i on się nie zastanawia czemu i za co, jakie są skutki.
Mhm. Nie wiem. Okej.
Idzie, idzie tam, bo tam, nie?
Mhm.
Albo dlatego, że naj, najprościej w świecie nie potrafi odmówić, nie?
Mhm. No właśnie, mówisz o czymś, o czym ja nie do końca nawet rozumiem, tak? Co to znaczy nie potrafię odmówić, tak?
Mhm. No, wy, wyobraź sobie, że ja głęboko wierzę, że jak zrobię coś przeciwko tobie, to ty mnie natychmiast odrzucisz.
Ale widzisz, no i to jest to. Mhm. Mhm.
Bo na przykład yy, w życiu wielu facetów tak było, że jak on, jak w domu się sprzeciwił na przykład tacie, to był koniec.
Okej. Mhm.
Tata się obrażał i trzaskał drzwiami, nie było.
No tak, tak.
Więc on wie, że nie może.
Mhm.
I teraz on jest, strzelam, on jest na, na, na szkoleniu, pojechał, bo go firma wysłała, wiadomo, jest, jest impreza, jest alkohol, pojawia się spod ziemi dziewczyna, która mówi, idziesz za mną.
Mhm. Mhm.
I on jest bezradny, bo nie da się w tej sytuacji nic zrobić. Oczywiście nie mówię, że tak jest często, nie?
Mhm. Tak.
Ale sam fakt, że ktoś przychodzi i mówi, to jest jakby przyszedł z taką tabliczką, jesteś atrakcyjny, podobasz mi się, jesteś, mogę cię, mogę cię mieć, wybrałam ciebie.
Mhm. Okej. Mhm. I jesteś mój, tak? Tak, wybrałam sobie ciebie. Tak, na dzisiejszą noc ty.
No, tak. Natomiast Można to łagodzić, nie?
Mhm.
Można zapraszać faceta do tych rozmów.
Mhm.
Um,
Czy duża rola nasza też kobiet?
no tak mi się wydaje, bo sam facet to on się raczej nie wygrzebie syndromu miłego faceta.
Mhm. No właśnie, bo jeżeli już mamy tego miłego faceta, ale też fajnie, że mamy świadomość, że mamy tego miłego faceta, czy w ogóle my kobiety, czy wierzę w to z głębi serca, że jesteśmy świadome, ale bardzo często dochodzi do zdrady, tak? I nie wiemy dlaczego. I teraz na przykład jak mówisz do mnie, że miły facet częściej zdradza niż facet ten pośrodku, który będzie. Czy ten taki, wiesz, brudny Harry.
To ty powiedziałaś, nie ja, ale mo, mo, pomyślę, mogę, mogę się...
A okej. <laughs> No właśnie.
Nie, to, to dopowiem, brudny Harry zdradza z zupełnie innych powodów.
No. Mhm.
I one są dla mnie przede wszystkim przejrzyste, czyste i jasne.
Mhm.
I dlatego jest taki pociągający.
Mhm.
Bo brudny Harry może do ciebie przyjść i powiedzieć ci, jesteś super laska, mogę z tobą żyć, ale będę się pieprzył z innymi dziewczynami, bo taki jestem.
Mhm. Mhm.
I teraz co ty na to?
Okej. No tak, wiesz, masz albo zgodę, albo nie, tak?
Oho, tak.
Mojej zgodności nie masz, więc po prostu ja z tobą nie jestem.
Tak. To nie.
Dziękuję.
Ale ja ci to mówię w ogóle na trzeciej randce i tak będzie.
Mhm. Tak. Mhm.
Ja jestem takim facetem, który lubi dużo seksu z różnymi kobietami.
Mhm. Mhm.
Dziękuję. Miły facet będzie ci w, u notariusza przysięgał, że nigdy nawet nie spojrzy na inną dziewczynę.
Mhm. No tak. Podpiszę. Ja nigdy. Mhm. Okej.
Że nie ma takiej możliwości na świecie, żeby on zobaczył inną dziewczynę ponad twoją pięknością.
Mhm.
To jest to ryzyko. Brudny Harry, ja podziwiam.
Mhm.
Brudny Harry ci powie tak, chleję, ćpam, chodzę do burdelu, jak ci to pasuje?
Mhm. To tak, wchodzisz w to albo nie.
No tak, no po prostu.
Mhm. Tak, a miły facet pozostanie miłym facetem, chyba że spotka na swojej drodze kobietę, albo sam, wiesz co, sięgnie jednak y, po terapeutę.
Mhm. Można, jasne, że tak.
Tak? Bo to jest, y, wydaje mi się, dwie drogi. Terapeuta, Iwo, albo kobieta, która też mu wskaże wcześniej czy później drogę, jednak, że powi- powinien pójść do tego terapeuty, bo my nie jesteśmy terapeutami, tak?
Hmm? Hmm? I do tego, do tego jest potrzebna specyficzna relacja.
Mhm. No, co to znaczy?
Okay? I to mogę akurat tu się pokusić o praktyczne podpowiedzi.
Mhm.
Nie wiem, czy to, tak, nie wiem, czy to uchroni e, taką relację przed zdradą, czy nie, ale na pewno jest bezcenne.
Dajemy na koniec. <laughs> Mhm. Mhm. No.
I e, po, potwierdzają to też ciekawe badania. Czyli jest rodzaj relacji, który powoduje zmiany, na przykład takie.
Mhm.
Może wyleczyć syndromu miłego faceta, ale może też mężczyznom pomóc uzdrawiać swoje kobiety, jeżeli jest taka potrzeba.
Mhm. Mhm.
Teraz uważaj, hit petarda.
No.
Relacja, która umożliwia zmianę i taką metamorfozę,
Mhm.
to po pierwsze opiera się na pełnej autentyczności.
Mhm.
Czyli nawet jeżeli ja mam syndrom miłego faceta i regularnie ściemniam i do niczego się nie umiem przyznać i tak dalej, to ty jesteś w stu procentach autentyczna.
Mhm. Okej.
Służy to do tego, że ja po pierwsze patrzę, że może tak być, że może być przy mnie ktoś autentyczny i, i dla mnie to jest okej, ja się mogę tego uczyć, nie?
Mhm. Mhm.
A po drugie, ja mogę czerpać z ciebie tylko wtedy, kiedy jesteś w pełni sobą.
Okej.
Pierwszy kluczowy, to zresztą też świetny, świetna podpowiedź, no właśnie do pracy z dziećmi na przykład. Jak już kobieta ma tego syna, no to przecież nie będzie na siłę szukać mu nowego taty, bo starego zabrakło, ale może zadbać o te kilka rzeczy.
Mhm. No tak, tak.
Po pierwsze, pełna autentyczność.
Mhm.
Jest, jestem z tobą w słabościach, w płaczu, w smutku, w złości, w tym, co jest.
Okej. Mhm. Czy jestem prawdziwa? Po prostu jestem sobą, okej.
Tak. Druga kwestia jest ym, chyba trudniejsza, czyli jestem z tobą w nieoceniającym towarzyszeniu, czyli jestem z tobą w pełnej akceptacji.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli nie oceniamy siebie.
Nie, nie oceniam cię w żadnym aspekcie.
Mhm.
I teraz to, to jest trudne, bo jak ty na przykład odkrywasz, no właśnie, ale jakby dlaczego, dlaczego ja mogę być na detoksie syndromu miłego faceta dzięki mojej żonie?
Robimy to, Iwo. Robimy, oceniamy tą drugą osobę. Właśnie, no. Okej. Ale... Mhm. Tak.
Bo ona nie ocenia. I ona towarzyszy mi i mówi tak, widzę, widzę jak się przejawia ten syndrom.
Super. Mhm.
Na przykład widzę twoje nawyki związane z ukrywaniem prawdy, ze ściemą, z tym.
Okej, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Nie oceniam i nie ingeruję. Po prostu widzę i nazywam.
Mhm.
Czyli jestem z tobą w akceptacji bez oceny.
Okej. Okej.
I to, to jest coś zupełnie niesamowitego, bo wtedy ja patrzę na nią, naśladuję jej postawę, uczę się od niej być autentycznym, uczę się tego wszystkiego, co ona mi daje, a jednocześnie nie muszę się ukrywać i uciekać.
Mhm. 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 Super.
Bo ona widzi, tak, masz taką i taką skłonność, masz taki nawyk, masz to jest...
Mhm. Ale taka mhm, świadomość Natalki, no, wiesz, no, Natalka jest cudna, tak?
Mhm. Mhm. No tak.
Jest cudna, to w ogóle nie ma czym mówić. Ale fajnie, żeby, wiesz co, kobiety, które nas będą słuchały, żeby też wiedziały, jak możemy pomóc, tak?
Mhm.
Czy w ogóle, czy chcemy, bo to już nasz wybór jest.
To w to nie wnikam.
Tak, to tak, dokładnie.
Ale jest to bardzo trudne dla obu stron. Mi się zawsze wydawało, że ja muszę ukrywać.
Mhm.
Że jak ja mam na przykład no nie wiem, jak, jak, jakąś skłonność albo jakiś nałóg, nawyk jakiś.
Mhm. Mhm. To się nie przyznam, tak. Schowam głęboko, tak.
Jasne, że nie. Bo co ty o mnie pomyślisz, nie? Jak ja będę, jak się okaże, że ja mam co, coś tam lubię za często albo za bardzo, albo jakiś jestem.
Mhm. Mhm. Okej.
A tu moja żona mi pokazała, że to jest taki transparent, mogę z tobą żyć pomimo wszystko.
Mhm. Tak. Tak. Gadajmy, rozmawiajmy, tak?
I to mnie zaprasza do zmiany wtedy, nie?
Super.
O.
Zapraszamy do zmiany, tak? Zapraszamy do zmiany.
Zapraszamy. I, mam, i, i mamy odcinek podcastu na temat. To cudownie.
Tak, tak, nie uciekliśmy tym razem.
Do zobaczenia następnym razem.
<laughs> Super, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.